Siemano, siemano, starym zwyczajem. Tydzień zbliża się ku końcowi. Nie nagrywałem po prostu. Przyznam wam się szczerze, że przychodziłem do domu padnięty, przy, w tym ukropie nawet nie chciało mi się po prostu nagrywać. Mimo to, że miałem gdzieś tam gdzieś z tyłu głowy y, to, że, y, że może co niektórzy chcieliby obejrzeć filmik. Miałem też takie sygnały. Pozdrawiam tutaj, pozdrawiam pracowników takiej pewnej drukarni. Oni już sami będą wiedzieli, którzy mnie oglądają. I <clears throat> chciałem wam pokazać, co tutaj u nas przez ten tydzień się działo. Zobaczcie sami. Palety, jak widzimy, już część palet roz, roz, rozłożonych. A teraz spójrzcie, co zrobiliśmy przez ten tydzień. Jak wam się to podoba? Tak jak mówiłem, ja tylko pierwszą warstwę wyciągałem i, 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 i na zaprawę, później winkle na, na klej, pion pod poziomicę, a resztę majster Rafał. Także mówiłem właśnie ostatnio, że już jest tak, betoniarz szaluje, no i teraz stawia mury. Fachman się robi całą gębą. Mam takie obawy, czy czasem mnie z roboty nie wygryzie. Ale może jeszcze, może mnie jeszcze trochę potrzyma. Także zobaczcie sami, jak to wyszło. Wskoczę na górę, na paletę, to wam pokażę, jak, <clears throat> jak to wszystko wygląda. Tylko żeby się nie skrochmalić. Ale zobaczcie sami. Takie to mury nasze. O, proszę. <clears throat> Majster Rafał. Człowiek pracy po ciężkim tygodniu. Zobaczcie sami, jak to wszystko wygląda. No fajnie się klei, wiecie, oni, one jednak są szlifowane. Górę i dół mają. Także jeśli wyprowadzimy tą pierwszą warstwę idealnie równo, to tak podobnie jak i przy... Teraz jak tu zejść? A jakoś może przeskoczę stare kości. <clears throat> Na czym skończyłem? A, na tym, że są szlifowane. Góra, dół. Także później tylko pianę. To, co widzieliście na filmie. I, i ogień. No, jeśli chodzi o utrzymanie szerokości i linii, to wiadomo, są, to, są one wy, wypalane w piecu. Zobaczcie sami. I, no i są po, pokręcone, no ale trzeba zachować z jednej strony, tak jak przy murowaniu, trzeba zachować linię, a druga strona jak nam wychodzi, tak nam wychodzi. Hmm. Tak. Aha, chciałem się wam jeszcze pochwalić, jaką mam ksywkę domową. Już te, teraz domownicy na mnie mówią, no zgadnijcie jak. Słyszałem coś, no coś Wajda nie nagrywa. <laughs> Także zostałem Wajda. Panie Rafale, a jak to się klei?
Jak się klei? Raz prosto, raz krzywo.
Krzywo, prosto, aby ostro?
Tak, aby szybciej, aby inwestor był zadowolony.
A i jak ten inwestor?
No, zadowolony.
Zadowolony, a płaci?
Tak, a płaci.
<laughs> Ważne, żeby pani inwestorka była zadowolona. A Rafał tutaj uzupełnia takie, takie gdzieś tam większe szpary. Pianuje od tej strony, bo tak jak tutaj to, co mówiłem wam, że one tam kąta nie trzymają za bardzo i szlifowane owszem, owszem są góra dół, a, ale kąt to jest tak, tak różnie, stąd te takie szparki, które powstają raz większe, raz mniejsze. Dlatego tak ważne jest, żeby ściany z porotermu, szczególnie w zasadzie każdy porotherm ma tylko spoinę. I jeśli robimy na zaprawę, to ma spoinę, nie daje się spoiny pionowej. I ważne jest, żeby przynajmniej od wewnątrz były położone tynki. Nie karton gipsy, ale tynki. Po to, żeby zgubić te mostki termiczne. Także kończymy tydzień. Zobaczyliście, co, co to przez ten tydzień zrobiliśmy. I myślę, że spotkamy się przy następnym <coughs> odcinku, na którym na pewno będziemy obsadzać nadproża. Pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy za subskrypcję. I co? Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pamiętajcie, może Wam się podoba, łapka w górę, nie podoba się, to w dół. Hej, na razie.